Witam, z tej strony Grzegorz Gwardys. W ramach Promity Akademia oferujemy kurs Data Science Podejście Praktyczne. Niemniej przed kursem będziemy chcieli wprowadzić kilka pojęć matematycznych, dzięki którym na samym kursie słuchacze będą się czuli komfortowo. Dlatego na tym filmiku i na kilku następnych będziemy chcieli przedstawić to, co uważamy za najbardziej istotne. To, co jest bardzo ważne dla uczenia maszynowego, dla machine learningu, to temat, jakim jest optymalizacja. Optymalizacja, czyli chcielibyśmy e, znajdować mm, jakieś wartości liczbowe, dla których e, będziemy mieli e, wartości funkcji maksymalne, bądź też minimalne, będziemy chcieli coś maksymalizować bądź minimalizować. I byśmy chcieli to pokazać na szkolnym e, przykładzie, jakim jest e, budowanie mm, ogrodzenia dla owieczek. Czyli mamy sobie jakiś tutaj płot i wiemy, że jeśli chodzi o obwód tego ogrodzenia, to jest to dwadzieścia. Załóżmy, to jest tyle metrów. Mamy dwadzieścia metrów materiałów na zbudowanie takiego ogrodzenia. I możemy sobie to zapisać tak, że tu jest jakiś bok, bok x i tutaj jest drugi bok dziesięć minus x. Oczywiście tutaj jest też dziesięć minus x, tutaj jest x. No i gdybyśmy sobie to zsumowali, dziesięć minus x razy dwa plus dwa x, prawda, no bo mamy tutaj cztery boki, no to nam wyjdzie, że to jest dwadzieścia minus dwa x plus dwa x równa się dwadzieścia, wszystko się zgadza. Tyle mamy materiału, jeśli chodzi o budowanie naszego ogrodzenia. No dobrze. A jakie jest nasze zagadnienie optymalizacyjne? No oczywiście chcemy tutaj maksymalizować. Chcemy, żebyśmy mieli jak największe pole powierzchni tego naszego ogrodzenia, żeby nasze owieczki miały jak najwięcej miejsca. I yy, dlatego możemy sobie to rozpisać jako yy, równanie pola. Nasze pole to będzie jeden bok, bok to jest dziesięć minus x, drugi to jest x, pole prostokąta, więc nic trudnego, dziesięć x minus x kwadrat to jest nasze, e, wzór na nasze pole. Je chcielibyśmy mieć jak największe. Możemy sobie zauważyć, że tak naprawdę jak mówimy tutaj o funkcji kwadratowej, to będziemy mówić o jakiejś paraboli. Czyli jakbyśmy wzięli sobie jakiś prosty wykresik, To zauważmy, że dla x równego zero yy, wartość tego pola jest zero, no bo mnożymy tutaj przez zero, no to pole jest zero. A jak x byłby dziesięć, no to tutaj w tym wyrazie będzie dziesięć minus dziesięć byłby zero, czyli tutaj byłby zero, czyli dla x równego dziesięć bądź zero to są wartości zerowe. A że mamy minus x kwadrat, to mówimy taki, o takiej smutnej paraboli, która gdzieś tutaj ma maksimum. I ten właśnie x, ten zagadkowy x e, będzie poszukiwany podczas e, tego naszego dzisiejszego e, mini wykładu. No dobrze, to w takim razie możemy sobie e, narysować troszeczkę prostszą parabolę. Weźmy sobie, że ta parabola, tak jak tu jest dziesięć minus x, to weźmy sobie troszeczkę prostszą. F od x będzie równało się x kwadrat. Czyli tak jak tu była taka smutna parabola i była taka przesunięta, że zaczynała się tutaj wartość zerowa była na zerze, to, znaczy, tak, wartość zerowa była na zerze, to tutaj mamy taką uśmiechniętą parabolę. Spróbuję ją w miarę dobrze narysować. I tutaj wartość zerowa jest w środeczku układu współrzędnych. No i no dobrze, no to mamy taką naszą nową parabolę. I co byśmy chcieli osiągnąć? Chcielibyśmy pokazać na tej paraboli, że mm, jest coś, co można by określić jakimś dynamizmem funkcji. Jak szybko wartości funkcji rosną. Byśmy to pokazali na takiej prostej, która przecina tą parabolę. Przecinam ją sobie gdzieś tutaj i gdzieś tutaj. Powiedzmy, że ten punkt to jest jakiś x, a ten punkt to jest jakiś x plus h. Tak sobie to określmy. Czyli wartość w tym miejscu, w tym x to byłoby jakieś f od x, a w tym miejscu ta wartość byłaby f od x plus h. Oczywiście te f od x to jest x kwadrat, czyli można by powiedzieć, że w tym miejscu to byłoby x plus h do kwadratu, a w tym miejscu to byłoby x kwadrat, jeśli mówimy o wartościach. No i w odległości te punkty są x, x plus h. No dobrze, mamy tutaj jakieś takie właśnie pokazanie, że od tego punktu do tego punktu ta funkcja sobie rośnie, ale w istocie jak mówimy o mm, tym dynamizmie, no to chcielibyśmy mówić o tym, jak bardzo ta funkcja rośnie w punkcie. Nie chcemy mówić o całym odcinku x, x plus h, tylko chcielibyśmy sobie powiedzieć, że o, jak bardzo ta funkcja rośnie w punkcie x. Jak bardzo ta funkcja rośnie, tu załóżmy jest jakiś inny punkt, tak? Jak bardzo ona rośnie bądź maleje tutaj. Jak bardzo jeszcze gdzieś indziej.
Mówimy tutaj o różnych stycznych, stycznych, bo o ile sieczna przecina naszą parabolę w dwóch punktach, o tyle styczna tylko się z nią styka w pojedynczym punkcie. I chcielibyśmy mieć właśnie tą informację, jak bardzo ta funkcja sobie, jak bardzo szybko ona rośnie bądź maleje w tych konkretnych miejscach. Nim przejdę do meritum sprawy, chciałbym jeszcze zrobić te malutkie przypomnienie odnośnie funkcji liniowych, no bo rzeczywiście widzimy, że te nasze styczne to są jakieś proste. Proste, które moglibyśmy sobie zdefiniować, że prosta nasza to jest jakiś ax plus b. I każdą taką prostą moglibyśmy teraz podstawić wartość a, wartość b, żeby taką prostą styczną osiągnąć. I tutaj taka przypominajka, że jeśli mówimy o na przykład przypadku, kiedy a równa się jeden, a b równa się zero, no to w tym momencie f od x równa się po prostu x, czyli to jest taka funkcja identycznościowa. Dla argumentu jeden będzie wartość jeden, dla, dla minus dwa będzie wartość minus dwa i tak dalej. Możemy tym współczynnikiem kierunkowym a powodować, że ta nasza prosta będzie bardziej bądź mniej stroma. Czyli na przykład dla a równego dwa, dalej zostawiam ten b równe zero, nasze f od x równa się dwa x i tutaj już mówimy o bardziej stromej prostej. Czyli tutaj dla x równego jeden to już nie będzie jeden, to już będzie dwa x, czyli to już będzie dwa. Albo na minus jeden to będzie minus dwa. Oczywiście można by też sobie zrobić, że jest a równe jedna druga. I w tym momencie zamiast bardziej stromej prostej mielibyśmy przeciwnie, mniej stromą niż w przypadku a równym jeden. Ok, ale cały czas mówimy o tym b równym zero. Więc czym jest ten b? No to jest taki wyraz wolny, czyli można by powiedzieć, że jeśli my byśmy w tym przypadku zamiast b równego zero zrobili b równe jeden, to byśmy całą tą prostą przesunęli sobie, no to przepraszam, ale powinna przechodzić przez ten punkt jeden, tak? Powinna być równoległa zresztą. Natomiast w przypadku załóżmy b minus jeden, Ona by sobie tutaj jest jeden, minus jedynka i ona by sobie opadła, tak? Czyli my wyrazem wolnym my sobie tutaj podnosimy bądź obniżamy tą naszą prostą, natomiast współczynnikiem kierunkowym my sobie tą prostą no, sterujemy jej kątem, tak? Jak bardzo jest ona nachylona. Ok. I teraz wracając do tematu związanego z naszą funkcją kwadratową x kwadrat. My tutaj widzimy, że chcielibyśmy zamiast mówić o siecznej, chcielibyśmy mówić o takiej stycznej, czyli żeby te nasze h, którą my tutaj dodajemy, było tak naprawdę jak najmniejsze, czyli trochę mniejsze tutaj byłoby h, czyli by była ta prosta jakaś taka już bliższa tej brązowej stycznej, ale dalej byłaby sieczną, czyli chcielibyśmy, żeby te h było jak najbliższe x. My byśmy to sobie zapisali matematycznie w ten sposób, że te h powinno być jak najmniejsze, tak małe jak to tylko możliwe, więc korzystamy z czegoś, co się określa w matematyce jako granica, limes, limes h dążące do zera, bo chcemy, żeby te h było jak najbliżej x, żeby ten x plus h był tutaj jak najmniejszy. Dlatego możemy sobie powiedzieć o tym w ten sposób, że to jest lim h do zera i teraz jak bardzo rośnie ta nasza funkcja w stosunku do tego naszego odcinka. Czyli tutaj pokazujemy, że ok, ta wartość to było fx plus h, no mamy jakąś wartość funkcji po przejściu przez tą ścieżkę i odejmujemy wartość początkową f od x. A jak bardzo jest ta funkcja, w, jak, w jakim tempie to idzie, tak? No bo mamy różnicę, ale y, musimy przez coś sobie to podzielić. I dzielimy sobie to właśnie przez h. Czyli ta nasza, może narysuję jeszcze jeden obrazek, żeby to było bardziej widoczne. Mamy sobie tutaj funkcję kwadratową. Tutaj robię te h takie duże, żeby to było widoczne na obrazku. Tak. Więc tutaj mam jakiś x, tutaj mam jakiś x plus h, czyli tutaj bym tak zrobił. To mam jakąś odległość h, prawda? A tutaj mówimy o fx plus h wartości. Tutaj. A tu myśmy mówili w tym punkcie, że jest jakaś wartość f od x. No więc mamy, że różnica wartości to jest fx plus h minus f od x i dzielimy to przez ten odcinek między tymi punktami, czyli przez h. I właśnie to Ten limes tego wyrażenia, to może trochę niepoprawnie, nie po tej stronie się pisze, ale to jest f' od x. My to określamy jako pochodna i tym primem oznaczamy, że to jest pochodna funkcji f od x. I teraz byśmy sobie tą pochodną policzyli. Policzy, policzymy ją sobie dla funkcji kwadratowej. Dla tej właśnie, od której pokazujemy to wszystko, czyli na bardzo prostej x kwadrat. F od x to jest x kwadrat, czyli f' od x to jest limes h do zera fx plus h minus f od x przez h. No to podstawmy sobie to pod nasze równanie funkcji kwadratowej. X plus h, x plus h do kwadratu minus x kwadrat przez h. Rozpiszmy to bardziej, ten wzór skróconego mnożenia. Rozpiszmy sobie, że to jest x kwadrat plus dwa x h plus h kwadrat minus x kwadrat przez h. No tak, x kwadrat możemy tutaj uprościć i możemy sobie rozdzielić tą granicę na sumę granic na przykład. Lim h do zera od dwa x h przez h plus lim h do zera h kwadrat przez h. No i co tutaj mamy? Tutaj możemy sobie zobaczyć, że h upraszcza nam się z h, czyli pozostaje nam po prostu dwa x. Czyli tutaj się po prostu to równa dwa x i tyle. Natomiast tutaj h upraszcza się z h kwadrat, czyli zostaje h, ale h dąży do zera. Czyli granica h dążąca do zera, gdzie zostaje h, jest po prostu zero, czyli to byłoby plus zero, no to się równa po prostu dwa x. Czyli mamy to. F' od x równa się dwa x. I to jest bardzo fajne. Fajne jest to, że już wiemy, że te wszystkie brązowe nasze styczne to są w istocie te nasze dwa x. Czyli tutaj mamy jakiś x i yy, ta styczna to jest właśnie dwa x dla tego x. A ta styczna to jest dwa x dla x, no gdzieś tego tutaj, prawda?
Czyli już mamy równanie dla każdej stycznej tej brązowej, którą sobie tutaj narysowaliśmy. Tylko zauważmy, że tutaj, tu akurat mamy taką funkcję, to jest właśnie ten x kwadrat, a tutaj mówiliśmy o tym polu, to było dziesięć x minus x kwadrat, no jest to jakaś inna parabola. To są obydwie parabola, ale są jakieś inne. Więc teraz zróbmy sobie takie ćwiczenie. Policzmy sobie pochodną dla uogólnionej, uogólnionego wzoru paraboli, funkcji kwadratowej. Czyli tutaj mówimy, tak jak wcześniej mówiliśmy, zauważcie, o uogólnionym ax plus b i wtedy poprzez właśnie ten wzór ogólny prostej możemy mówić o dowolnej prostej, o dowolnym kącie, o dowolnym um, przesunięciu. Tak tutaj mówimy o dowolnej paraboli. Czyli to jest ax kwadrat plus bx plus c. Jak widzicie, jest tutaj ten fragmencik tej funkcji liniowej w tym równaniu. No dobrze, to jeszcze sobie szybko policzmy. F' od x równa się. Już od razu przejdę może do właściwej pracy. Fx plus h, czyli tutaj mamy, że za x podstawiamy x plus h, czyli x plus h do kwadratu plus bx plus h plus c. I yy, w tym momencie tutaj oczywiście jest h, yy, możemy yy, sobie tutaj odejmujemy od właśnie f od x, no i tutaj f od x to jest ax kwadrat, może sobie zapiszę tak, ax kwadrat plus bx plus c. Rozpisujemy dalej. Trochę żmudne, ale myślę, że się nam to opłaci w przyszłości. Limes h do zera. To znowu, tak jak wcześniej, wzór skróconego mnożenia. Ax kwadrat plus e, dwa a x h plus a h kwadrat plus bx plus bh plus c minus ax kwadrat minus bx minus c. No dobrze, no to w takim razie tutaj widzimy ax kwadrat możemy sobie przekreślić. Plus c minus c możemy sobie przekreślić. Plus bx minus bx możemy sobie przekreślić. Tu oczywiście jest h i możemy znowu sobie to rozpisać na sumę granic. Lim h do zera.
dwa a x h przez h plus lim h do zera h a h kwadrat plus lim h do zera e, h b h i to wszystko, tak? No i co tutaj mamy? Tutaj h nam się upraszcza, więc po prostu zostaje dwa a x. Tutaj a z h z h kwadrat jest A H, ale h dąży do zera, więc to nam dąży do zera, czyli plus zero. I tutaj jest B H przez h, h nam się upraszcza, czyli zostaje b. Czyli krótko mówiąc zostaje nam dwa a x plus b. Jest tak najbardziej zgodne z tym, co mieliśmy tutaj, no bo tutaj b było równe zero, c było równe zero i w tym momencie yy, pozostaje nam, że a równa się jeden, no to dwa razy jeden razy x to jest dwa x, czyli to jest dokładnie spójne z tym, co było powiedziane wcześniej. Możemy też sobie zauważyć, że gdy a równa się zero, no to w tym momencie, tak jak powiedzieliśmy sobie, f od x pozostaje te bx plus c, czyli zniknąłby nam ten człon, te dwa a x, a równa się zero, więc f' dla takiej właśnie funkcji liniowej by było mm, po prostu b, gdyby a było równe zero, gdybyśmy mówili o funkcji liniowej. Czyli generalnie ten wzór uogólniony dla paraboli zawiera w sobie wzór prosty. A gdybyśmy jeszcze mieli przypadek, że a równa się zero i b równa się zero, czyli mówimy o tym, że funkcja jest równa c, jest stała, no to zauważcie, że tutaj a się zeruje, b się zeruje i już tu nic nie ma. Czyli pochodna dla funkcji stałej, dla właśnie dowolnej stałej c, no to jest po prostu zero. To też jest fakt, który nam się jeszcze przyda. Ok, troszeczkę się tutaj musieliśmy zatrzymać, ale po co to robimy?
Otóż robimy to po to, żeby policzyć, dla jakiego boku tego ogrodzenia, dla jakiego x będziemy mieli największy, największe pole. I to, o czym nie powiedziałem, a co jest bardzo fajne, to to, że jakbyśmy zobaczyli sobie na tych stycznych tutaj, one są pod jakimś właśnie kątem, prawda? Każda ta styczna jest pod jakimś kątem. A pod jakim kątem jest styczna, która jest dla minimum tej funkcji? To jest stała. To jest po prostu stała, która się pokrywa z naszą osią x-ów. Czyli współczynnik kierunkowy takiej prostej to jest zero. I przechodząc do naszego pola na yy, pola ogrodzenia dla owieczek, tutaj styczna też jest stała. Ten współczynnik kierunkowy też jest tutaj zerowy. Więc moglibyśmy e, powiedzieć o tym tak, że skoro mówimy o prostych poziomych, to e, one mają, są funkcjami stałymi, one mają pochodną zerową i moglibyśmy sobie zapisać, że to nasze pole, to nasze tutaj pole P, f od x równa się dziesięć x minus x kwadrat, czyli f' od naszego x to jest, już korzystając z tego, co było powiedziane wcześniej, dwa a x plus b. Nasze a to jest minus jeden, czyli to jest minus dwa x, a nasze b to jest po prostu dziesięć, czyli to jest plus dziesięć. I to, co powiedzieliśmy, są to y, funkcje stałe, współczynniki kierunkowe są zerowe, czyli pochodne są zerowe, czyli f' od x równa się od zera, czyli minus dwa x plus dziesięć równa się zero, a w takim razie x równa się pięć. To jest nasze rozwiązanie. Czyli x jest równe pięć, dziesięć minus x to jest dziesięć minus pięć to jest pięć, czyli ten prostokąt to jest w istocie kwadrat. Czyli dla kwadratu mamy największe pole dla naszego, dla naszych owieczek. Więc teraz podsumowując, do czego doszliśmy? Pokazaliśmy, że dla ogrodzenia jakiegoś dziesięć minus xx tak naprawdę powinniśmy mieć kwadrat, żeby mieć jak największe pola. I doszliśmy do tego z takiej intuicji, że jest to równanie pola, to jest jakaś parabola, która ma jeden, w jednym miejscu wartość maksymalną i w tej wartości maksymalnej styczna jest funkcją stałą, a jak funkcją stałą, to jej współczynnik kierunkowy jest zerowy, a więc ta nasza funkcja, która była dziesięć x minus x kwadrat, pochodna tej funkcji, która nam wyszła dwa, minus dwa x plus dziesięć, ona się powinna równać zero. I z tego właśnie faktu doszliśmy do tego, że to jest x równe pięć. A w ogóle definicja pochodnej to jest limes h dążące do zera dla f od x plus h minus f od x przez h. To jest definicja pochodnej i ten termin wprowadziliśmy do, do naszej aparatury matematycznej. Wszystkie te informacje, które przedstawiliśmy w tym filmiku, przydadzą nam się na kolejnym. Na kolejnym będziemy mówić o optymalizacji funkcji wielu zmiennych. No bo taki jest realny przypadek, że nie mówimy o jednej zmiennej, tylko o bardzo wielu zmiennych, które w sposób równoczesny optymalizujemy. Więc dziękuję bardzo i zapraszam.